Śladami Maryi. Codzienne rozważania różańcowe. Prezentuje ksiądz Tadeusz Kot.
Święty Paweł w dzisiejszym fragmencie listu do Efezjan, który słyszymy w liturgii Słowa Bożego, mówi, że Chrystus zamieszka w naszych sercach przez wiarę, abyście w miłości zakorzenieni i ugruntowani zdołali ogarnąć duchem i poznać miłość Chrystusa. Poznawać Chrystusa, głosić Go innym, głosić Jego Królestwa, zapominając o sobie, by to Chrystus wzrastał, by to Chrystus był na pierwszym miejscu, by to Chrystus był bardziej widoczny niż ja. W tym apostolstwie głoszenia Chrystusa jesteśmy współpracownikami w Jego dziele zbawienia dusz. Jesteśmy współpracownikami w apostolstwie modlitwy, w której Jezus wspiera wszystkie nasze działania. Jesteśmy współpracownikami w apostolstwie ofiary, gdy wyrzekamy się siebie dla dobra innych. Maryjo, bądź nam przewodniczką i ucz nas mówić z odwagą o Twoim Synu w dzisiejszym świecie.